Cześć, spróbujmy rozwiązać kolejne Mistrzostwa Polski w Sudoku z rundy pierwszej i jest to zadanie Fortress. Co to znaczy? Każda liczba w szarym polu musi być większa od liczb sąsiadujących z nią w białych polach. Czyli przykładowo tutaj, włączmy sobie tylko tryb turniejowy, tutaj może być tylko 4, 5, no bo to są większe od tego. Tu analogicznie może być tylko szóstka, no bo musi być większa oczywiście od piątki. No i patrzmy dalej. Tu przykładowo może być tylko 5 i 6, bo musi być większe od czwórki. No i analogicznie ze wszystkimi. No to tak, popatrzmy na to. Tu jest tylko, wiemy, 4, 5. Co tu jest możliwe? 4, 3, 5, 6 jest zajęte, czyli zostaje tylko 1, 2. 6, 2, 3, 4, czyli zostaje 1, 5. 4, 6, 1, 2, 3, ale trójka jest, jeszcze trójka, czyli 2, 5. Czyli te wszystkie mamy 1, 2, 5 i tu jest jedyna możliwa czwórka. Skoro tu jest 1, 2, 5, to tu nie może być piątki, czyli tu musi być szóstka, w takim razie tu zostaje trójka. Tu w takim razie musi być dwójka, bo nie może być jedynki, bo już jest zajęta, a nie może być nic większego. Czyli tu musimy mieć dwójkę. Z tych została nam 3 i 4. Skoro tu jest czwórka, to tu musi być 3 i 4. Tu w takim razie może być tylko 2, 3. Dobrze. Co my tu jeszcze widzimy? Tu musi być 1, 2, 5. I teraz tak, skoro tu jest dwójka, to 1, 5, tu jest jedynka, 2, ale dwójka już jest, czyli tu musi być piątka, tu jest jedynka i tu w takim razie jest dwójka. W tej kolumnie 2, brakuje nam 3, 4, 3, 4, ale tu już jest trójka, czyli 4, 3. Tu jest 5 i 6. 5, 6, 5, 6. W takim razie tutaj jest 1, 2, bo trójka już jest. I tu jest 1, 3, bo dwójka już jest. Skoro tu jest 1, 2, 1, 2, to tu zostało nam 4, 6, 4, 6. I tutaj nie może być 2, nie może być... Tu brakuje nam 2, 3, 5, ale nie może być 2 i 3, czyli musi być 5. Czyli jest 2, 3, 1 i wygląda na to, że dość ładnie tu rozwiązaliśmy. Tu zostaje nam trójeczka. Super. Tu w takim razie musi być jedynka, no bo tu mamy trójkę. Czyli tu też jest 5, 6. Patrzę w ten sposób.
W tym, co my tu mamy? Tu w takim razie brakuje 4, 6. W tym wszystkim brakuje 4, 5, 6. Czy tu może być czwórka? Nie może być, bo to musi być większe od tego. Czyli tu musi być 6. 5, 4, 4, 6. I wygląda na to, że rozwiązaliśmy wszystko. Dzięki.